Sześć. Meas. Panowie, mówił prezes G H Bondy na zgromadzeniu Rady Zarządzającej Zakładów Meas, Metallum A S, które odbyło się dwudziestego lutego. Mogę wam zakomunikować, że jedna budowla nowego fabrycznego kompleksu na Wysoczanach została wczoraj przekazana do użytku. W najbliższych dniach rozpoczynamy seryjny wyrób karburatorów. Na początek osiemnaście sztuk dziennie. W kwietniu będziemy wyrabiali sześćdziesiąt pięć sztuk. Pod koniec czerwca dwieście sztuk dziennie. Ułożyliśmy piętnaście kilometrów własnego toru, głównie do dowozu węgla. dwanaście kotłów parowych montujemy w tej chwili. Przystąpiliśmy do budowy nowej dzielnicy robotniczej. Dwanaście kotłów parowych? Zapytał niby to obojętnie doktor Hubka, przywódca opozycji. Tak jest, tymczasem dwanaście, przyświadczył prezes Bondy. To bardzo dziwne, kręcił głową doktor Hubka. Pytam was, panowie, mówił prezes Bondy, co jest dziwnego w dwunastu kotłach? Przy tak wielkim kompleksie fabrycznym? Istotnie, odezwały się głosy. Doktor Hubka uśmiał się ironicznie. I na co tych piętnaście kilometrów toru? Na dowóz węgla i surowca. Liczymy się z dziennym zużyciem ośmiu wagonów węgla, gdy fabryka będzie w pełnym biegu. Nie wiem, co się panu doktorowi Hubce nie podoba w dowozie węgla. A to mi się nie podoba, zawołał doktor Hubka i podskoczył, że cała ta rzecz jest bardzo podejrzana. Tak jest, panowie, w najwyższym stopniu podejrzana. Pan prezes Bondy zmusił nas do zbudowania fabryki karburatorów. Zapewnił nas, że karburator to jedyna siła pędna przyszłości. Jak wmawiał w nas, że karburator daje tysiąc sił końskich z jednej szufli węgla. A teraz opowiada nam tu coś o dwunastu kotłach parowych, o całych wagonach węgla dla naszych kotłów. Powiedzcie mi, panowie, czemuż więc nie wystarczy szufla węgla jako napęd dla naszej fabryki? Na co nam kotły parowe, skoro możemy mieć motory atomowe? Jeżeli, proszę panów, cały ten karburator nie jest zwyczajnym szwindlem, to zupełnie nie rozumiem, dlaczego pan prezes nie organizuje naszej fabryki na napęd karburatorowy. Ja tego nie rozumiem i nikt tego nie zrozumie. Czemuż to pan prezes nie ma dość zaufania do tych swoich karburatorów i nie zaprowadza ich w naszych zakładach? Proszę panów, bardzo to kiepska reklama dla naszych karburatorów, skoro sam wytwórca nie chce, czy nie może ich używać.
Proszę panów, zapytajcie pana prezesa Bondiego, jakie są tego przyczyny. Co do mnie, mam zdanie jasne. Skończyłem, panowie. Po tych słowach doktor Hubka usiadł i zwycięsko smarkał w chustkę. Członkowie Rady Zarządzającej milczeli zakłopotani. Zarzuty doktora Hubki były aż nadto jasne. Prezes Bondy nie podnosił oczu z nad swoich papierów. Nic nie drgnęło w jego twarzy. No tak, odezwał się pojedynczo stary Rosenthal. Pan prezes da nam wyjaśnienie. Hmm, tak, to się wyjaśni, panowie. Ja sądzę, że... Hmm, no tak, tak jest, względem tego, co nam zakomunikował. Prezes Bondy podniósł wreszcie oczy. Przedstawiłem wam, panowie, opinię naszych inżynierów o karburatorze, mówił cicho. Wszystko jest tak, jak mówiłem. Karburator nie jest szwindlem. Zbudowaliśmy ich dziesięć na próbę. Wszystkie pracują nienagannie. Tutaj mam dowody. Karburator numer pierwszy pędzi tłoki pompy na Sazawie. Pracuje idealnie już dwa tygodnie. Numer drugi, bagrownica w Górnej Wełtawie, pracuje wspaniale. Numer trzeci jest w laboratorium doświadczalnym Politechniki w Brnie. Numer czwarty uszkodzony podczas transportu. Numer piąty oświetla Hradec Králové. Jest to typ dziesięciokilowy. Pięciokilowy typ numer szósty pędzi młyn w Slanem. Numer siódmy zainstalowany do centralnego ogrzewania bloku domów na Nowym Mieście. Właścicielem tych domów jest obecny tu fabrykant Machat. Proszę, panie Machat, niech pan sam powie. Starszy pan tego nazwiska zbudził się jakby ze snu. Proszę? Pytamy, jak się sprawuje u pana centralne ogrzewanie. Co? Jakie ogrzewanie? W pańskim nowym bloku, nacierał łagodnie prezes Bondy. W jakim bloku? W nowych domach pana. W moich domach? Ja żadnych domów nie mam. No, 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 odezwał się Rosenthal. Zeszłego roku budował pan przecie. Ja? Dziwił się Machat. A tak, ma pan rację, budowałem. Ale wie pan, ja te domy rozdałem. Wie pan, rozdałem je. Prezes Bondy spojrzał na niego bardzo uważnie.
Komu pan je rozdał? Machat zaczerwienił się z lekka. No, biednym ludziom, wie pan. Powprowadzałem tam ubogich ludzi. Ja, ja, ja doszedłem do przekonania i jednym słowem dałem je ubogim ludziom. Rozumie pan? Pan Bondy nie spuszczał z niego oczu niby sędzia śledczy. Dlaczego rozdał pan te domy? Ja, ja musiałem, że tak powiem, odpowiadał Machat coraz bardziej zmieszany. Tak mnie coś przymusiło. Musimy być świętymi, prawda? Prezes nerwowo bębnił palcami po stole. A rodzina pana? Machat zaczął się pięknie uśmiechać. O, my jesteśmy wszyscy tego samego zdania, wiecie panowie? Ci biedni ludzie są tacy święci. Są wśród nich chorzy. Córka moja im służy. Ach tak. Wszyscy zmieniliśmy się tak bardzo. G H Bondy spuścił oczy. Córka Machata, Ellen, płowowłosa Ellen, mająca siedemdziesiąt milionów, służy chorym. Ellen, która mogła, która miała, która na poły zgodziła się zostać panią Bondową. Bondy zagryzł usta. To się udało. Nie ma co mówić. Panie Machat, zaczął zduszonym głosem, chciałem się dowiedzieć, jak ogrzewa wasze domy ten nowy karburator. O, wspaniale! Jest tak cudownie ciepło w tych wszystkich domach, jak gdyby było ogrzewane nieskończoną miłością, wie pan? Wywodził Machat ekstatycznie, ocierając oczy. Kto tam wejdzie, staje się od razu innym człowiekiem. Jest tam jak w raju, żyjemy jak w niebie. My wszyscy. O, przyjdźcie między nas. Widzicie więc, panowie, rzekł prezes Bondy, opanowując się z całej siły, że karburatory pracują tak, jak wam to zapowiedziałem. Proszę, aby panowie nie stawiali mi dalszych pytań. My chcemy tylko wiedzieć, zawołał doktor Hubka wojowniczo, dlaczego nie przystosowujemy nowej fabryki do napędu karburatorowego? Dlaczego mamy używać kosztownego węgla, skoro dla innych organizujemy atomową energię? Czy prezes Bondy zamierza przedstawić nam swoje dowody? Nie zamierza, oświadczył Bondy. My będziemy palili węglem. Z powodów mnie wiadomych napęd karburatorowy nie nadaje się dla naszej fabryki. Dość, panowie, całą sprawę uważam za kwestię zaufania do mnie.
Gdybyście wiedzieli, ozwał się Machat, jak cudownie żyje się człowiekowi w stanie świętości. Szczerze wam radzę, panowie, rozdajcie wszystko, co macie. Stańcie się ubogimi i świętymi. Pozbądźcie się mamony i wzywajcie jedynego Boga. No, uspokoił go Rosenthal, pan, panie Machat, jest bardzo miłym i dobrym człowiekiem, no tak, bardzo porządnym. A panu prezesowi to ja ufam. Tak, panie Bondy, wie pan co? Niech mi pan pośle jeden karburator do mego centralnego ogrzewania. Wiecie, panowie, ja rzecz wypróbuję. Co wy na to? Co tu dużo gadać? A więc, panie Bondy? Jesteśmy wszyscy braćmi wobec Boga, wywodził dalej promieniujący Machat. Drodzy panowie, oddajmy fabrykę ubogim. Składam wniosek, abyśmy zakłady Meas przemienili w gminę religijną pokornych serc. Będziemy jądrem, z którego wyrośnie drzewo Boże. Dobrze? Będziemy Królestwem Bożym na ziemi. Proszę o głos, krzyczał doktor Hubka. No więc, panie Bondy, napierał stary Rosenthal, widzi pan, stoję przy panu. Niech mi pan pożyczy jeden z tych karburatorów, panie Bondy. Albowiem sam Bóg zstępuje na ziemię, mówił podniecony Mahat. Słuchajcie jego wezwania, bądźcie świętymi i prostymi. Otwórzcie serca swojej nieskończoności. Bądźcie absolutni w swej miłości. Wiecie, kochani panowie, proszę o głos, krzyczał ochrypły doktor Hubka. Cicho! Zawołał prezes Bondy, blady i z płomieniem w oczach. Powstał w całej okazałości centarowego mężczyzny. Proszę panów, jeśli wam się nie podoba fabryka karburatorów, przejmę ją na własny rachunek. Wyliczę się z wami co do grosza z dotychczasowych wydatków. Składam swój urząd, panowie. Polecam się. Doktor Hubka podskoczył jak oparzony. Ale ja, proszę panów, ja protestuję, my protestujemy. My nie sprzedamy wyrobu karburatorów. Nie, panowie, nie pozbędziemy się tak znakomitego artykułu handlowego. Nie pozwolimy nikomu wodzić się na nos, nabijać w butelkę i wyzbywać tak świetnego interesu. Pozwólcie, panowie, że prezes Bondy zadzwonił. Przyjaciele, rzekł zasępiony, dajmy spokój sporom.
Zdaje się, że nasz przyjaciel Mahat jest troszkę ten tego chory. Co do karburatorów, to zaręczam dywidendę stupięćdziesięcioprocentową. Wnoszę zakończenie debat. Doktor Hubka dorwał się do słowa. Proponuję, panowie, aby każdy z członków Rady Zarządzającej otrzymał jeden karburator, że tak powiem, do wypróbowania. Prezes Bondy zmierzył spojrzeniem wszystkich zebranych. W jego twarzy coś drgnęło, jak gdyby chciał coś powiedzieć, ale wzruszył jedynie ramionami i wycedził przez zęby. Dobrze.